Dzisiaj robię coś słodkiego na grilla. Sezonowe owoce, u mnie będą to pyszne polskie truskawki. Do tego piękne, wyrośnięte drożdżowe ciasto. Dokładnie będę robił drożdżówki z truskawkami na grillu Koler. Właśnie tak. Nazywam się Marcin Kucja, ja w kuchni zachęcam Was do kliknięcia subskrybuj i do kliknięcia dzwoneczka, żeby nie przegapić żadnego z naszych filmów. A dzisiejszy film kręcimy w Zaścianku Podlaskim, fantastycznym miejscu, w którym jest lato w pełni, do tego pyszne truskaweczki. I działamy. Składniki. Drożdże, cukier, truskawki, mąka, trochę soli, e, woda, e, olej, masło. Zaczynamy od ciasta drożdżowego i każde ciasto, które zaczynacie robić, zacznijcie od wlania wody, bo później robi się straszny problem, więc wlewam tutaj wodę, robię najpierw rozczyn drożdży. Możecie oczywiście użyć e, drożdży e, suszonych, ale takie są lepsze. I zobaczcie, dlaczego najpierw wlałem wodę i teraz daję tutaj cukier. Chodzi o to, żeby ten cukier rozmieszać w wodzie. Zobaczcie. Pięknie mamy syrop cukrowy, wszyscy barmani już nas kochają. I teraz w to wkruszam drożdże. Proszę bardzo. To jest idealna temperatura do robienia takiego ciasta, bo e, zdarzało nam się e, robić e, ciasto drożdżowe zimą i ono wtedy tak fajnie nie rośnie, a dzisiaj pójdzie to wszystko elegancko. Teraz dosypuję tutaj odrobinę mąki i odstawiam na piętnaście minut, żeby to sobie wszystko ruszyło. Najlepiej oczywiście przykryć ściereczką. Mogę sobie w międzyczasie przygotować kruszonkę. Mam tutaj dwieście gramów masła, zasypuję cukrem. Ile cukru używacie, to już zależy od Was. E, tak naprawdę ja nie lubię, kiedy ciasta są <laughs> jakieś strasznie, strasznie słodkie. I dosypuję tutaj mąkę. Teraz wszystko muszę pomieszać i jak się połączy, to będziemy mieli idealną, gotową kruszonkę. Te już ruszone drożdże trzeba teraz dopompować resztą mąki, dodać odrobinę soli, bo przecież ciasto nie może być tylko słodkie. No i jak już zacznie nam rózga w ten sposób działać, musimy się przełączyć na łyżkę. Mieszam, mieszam. No i oczywiście ciasto potrzebuje troszeczkę oleju. Ja tutaj dodaję olej, który jest e, niesmakowy i bezwonny.
I teraz wchodzimy tutaj z ręką, zgarniamy całą tę mąkę, która jest na e, ściankach. Och, lubię zapach drożdżowego ciasta. W ogóle pamiętajcie, co jest, e, to jest dosyć ważne. Podchodźcie do ciasta drożdżowego z miłym usposobieniem, bo ono czuje. Jak będziecie źli, jak będziecie sobie myśleli o e, sytuacji na świecie, o klimacie, o twarzach polityków. Nie, myślcie o miłych rzeczach, o lecie, o pięknych dziewczynach, przystojnych chłopakach, e, miłych chwilach z przyjaciółmi i o tym na przykład, jak e, możecie przygotować sobie zawczasu takie drożdżóweczki, niech one wyrosną, a potem na grillu wrzucacie je i wszyscy: jak to? Grażyna! Na grillu takie? Ty mówisz tak, Renata, zawsze we mnie wątpiłaś, a teraz spójrz na to. Grażyna, ale to nie wyjdzie. I zawsze podkochujący się w Renacie Wiesiek powie jednak: Grażyna ma rację, odchodzę od ciebie! No i to wszystko może się wydarzyć. Tymczasem, eh, nawijając wam ten farmazon niczym z telenoweli, ukulałem kuleczkę i tę kuleczkę teraz przykrywam. I moi drodzy, odstawiam w ciepłe miejsce. Na szczęście w Zaścianku Podlaskim ciepłych miejsc w taką pogodę nie brakuje, więc za chwilę wracamy z ciastem, które wyrosło. Trzy kwadranse później moje ciasto jest już fajnie wyrośnięte, ale to jeszcze nie koniec wyrastania. Tymczasem włączę sobie grilla. Grill musimy rozgrzać do mniej więcej stu osiemdziesięciu stopni, więc rozgrzewamy na full. No i teraz wrzucam na stolnicę mąkę. No i jeszcze troszeczkę powyrabiam to ciasto. Zobaczcie, jak ono pięknie, pięknie wyrosło, pięknie pachnie. Tak i tak, i tak, i tak. I teraz, moi drodzy, robię sobie dwie części. Będę robił z tego dwie drożdżóweczki. Zobaczcie, za, zagniatam je tak. Pod spód, pod spód, pod spód. O, w ten sposób. I będę kulał. I uwaga, pierwszy raz przy naszych kolerowych filmach będę używał papieru do pieczenia, ale to jest faktycznie pieczenie. Odstawiam teraz bułeczkę jedną tutaj, drugą odstawię obok. Pamiętajcie, że one zwiększą swoją objętość i będą rosły, więc nie mogą być Zbyt blisko siebie. Podwincie, żeby były jak najbardziej okrągłe i też przykryjcie. Niech one sobie wyrosną. Cały jestem w mące, ale bardzo lubię taki stan. Patrzę, jak one tutaj wyrosły. No i dobrze. I teraz je jeszcze rozgniotę i zrobię w nich taką malutką dziurkę w środku, bo tam muszą wejść nasze cudowne truskaweczki. No dobrze, moi drodzy. Wrzucam tutaj truskawki i nie jest tak, że, e, że jest to jakaś taka cukiernia, która liczy każdy grosz. Nie, lecę na bogato. Proszę bardzo. O, to będzie dobre. Proszę bardzo. Tu jest odpowiednia liczba truskawek. I teraz, przez to, że jest bardzo ciepło tutaj, to nasza kruszonka troszeczkę już płynie, ale no, robiąc to e, w zaciszu domowym, po prostu pamiętajcie, żeby kruszonkę wyciągnąć bezpośrednio z lodówki. I wtedy ona będzie najlepsza. No i dobra, słuchajcie, jest kruszonka. Tak jest. Jest grill rozgrzany do... No on ma teraz dwieście stopni, skręciłem go, żeby temperatura schodziła. Pamiętajcie, że jesteśmy na pełnym słońcu. I teraz kładę to na górnym ruszcie. Zobaczcie. Pyk. No i czasem trzeba popoprawiać. Pamiętajcie, że na dolnym byśmy się potopili od razu. O, tak. Zaglądam. Oczom mym ukazują się dwie piękne drożdżóweczki. A! Oj, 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 oj. No i drodzy Państwo, tak się powinno celebrować początek lata. <laughs> Pięknie wyrośnięte teraz, żeby nam, na coś się nam ta mięta, którą tutaj mamy, przydała, nie tylko do e, orzeźwiających napojów. Proszę, proszę. Cyk, mięta i piękne drożdżóweczki pełne cholernie gorących truskawek. To jest moja wersja, dla mnie nieprzeładowana za bardzo cukrem, ale jeżeli chcecie sobie na przykład teraz jeszcze posypać to cukrem pudrem, to możecie oczywiście to zrobić. Możecie robić wszystko tak, jak chcecie, jeśli chodzi o proporcje słodkości, bo naprawdę to wy będziecie to jedli. No i Renata i Grażyna, wiadomo. Moi drodzy, subskrybujcie kanał Kolera i bawcie się grillem, bo jak pokazujemy wam na tym kanale już od dobrych paru lat, grill to nie jest tylko karkówka i nacięta kiełba podlana e, piwem przez wujka z wąsem. To jest fantastyczna zabawa i bardzo dużo możliwości.